Panikujesz na samą myśl o egzaminie? Sprawdź, czy jesteś gotowy, zanim zapłacisz 150 euro za rejestrację. Zastanawiasz się, co będzie, jeżeli na egzaminie nagle zapadnie cisza i ty nie będziesz wiedział, co powiedzieć? A wiesz, że możesz sprawdzić swój poziom przed egzaminem, możesz zobaczyć przykładowe pytania i dostać szczegółową analizę, zanim pójdziesz na salę egzaminacyjną. Wiem o tym, bo jestem egzaminatorem i na co dzień pomagam obcokrajowcom przygotować się do egzaminu B1 z języka polskiego. A teraz wyobraź sobie, że idziesz na egzamin. Siadasz spokojnie, wiesz, co powiedzieć, bez paniki, bez stresu. Dzięki symulacji egzaminu zobaczysz, jak wygląda prawdziwy test. Zobaczysz, jak reagujesz w sytuacji stresowej. Poznasz swoje mocne i słabe strony. Dostaniesz też konkretne wskazówki, jak poprawić swój wynik. A to wszystko bez wychodzenia z domu, w cieplutkiej piżamce. Sprawdź, czy jesteś gotowy. Napisz do mnie wiadomość o treści symulacja i zapisz się na egzamin próbny. Potem przeprowadzę tylko 5 symulacji, więc kto pierwszy, ten lepszy. Pozdrawiam!